Jakie masz marzenia?
A czekaj, czekaj, jeszcze raz, jeszcze raz.
Aktualnie bardzo... <laughs> Jeszcze raz. Aktualnie jak jestem zmęczony tym programem, to marzę, żeby wyjechać sobie na Sycylię, pić codziennie espresso, jeść pyszne ciastka pistacjowe i pizzę. I nie przejmować się kaloriami.
O, tak.
A ty?
Pyszni ludzie wokół, znaczy pyszni, wspaniali. Nie, bo Sycylia w ogóle, Sycylia jest wspaniała, bo ona ma te wulkaniczne gleby, one są bardzo żyzne i Sycylia jest spichlerzem całych Włoch i tam macie najlepsze owoce, najlepsze warzywa, najlepsze jedzenie, przyrzekam.
O, i jeszcze jeździć na motocyklu po tej Sycylii. O.
Ale pytam ciebie o marzenia. Jakie ty masz marzenia? Czy masz takie same jak Wojtek?
Chciałabym być szczęśliwym człowiekiem, <laughs> wolnym od problemów, wygrać kryształową kulę, a potem wyjechać na wakacje na Sycylię.
To trzymam kciuki za was. A chciałem się ciebie jeszcze, Wojtku, zapytać, bo wystąpiłeś na Sylwestrze z Julią Żugaj. Czy pamiętasz ten występ? Jak to wyglądała ta współpraca i ile zarobiłeś? Bo gwiazdy chyba zarabiają naprawdę duże, duże pieniądze za takie występy.
Była sylwestrowa noc, on może nie pamiętać. Ja nie pamiętam swojego Sylwestra.
To była sylwestrowa noc, więc aż tak dużo nie pamiętam z tego występu. Nie, żartuję. Nie, wtedy co? Przyjechałem, żeby pomóc Julce w tym koncercie i tyle.
Z tym, że miałeś jakoś płacone, tak jak inne gwiazdy? Jak to wyglądało?
Nie miałem jakoś płacone, ale uważam, że sam występ na Sylwestrze był fajną zabawą.
To ja też cię mogę tak wynająć do tańczenia po programie?
Oczywiście, że tak.
Dobrze.
A czy na wesela też na przykład byś mógł?
Jeju, idziemy razem na wesele w takim razie.
Na wesela to już w ogóle chętnie bym poszedł.
Dobrze.
Jak ktoś przyjdzie do mnie z propozycją wesela, to lecę od razu.
Z tego, co słyszeliśmy, <clears throat> to również Julia Żugaj zaproponowała ci udział w jej filmie. Brałeś udział, rozumiem. Co tam robiłeś?
Sam do końca nie wiem, co tam robiłem.
Marlon Brando.
Czy Marlon Brando?
Ja cię kręcę, dam ci 5 gwiazdek na Filmwebie.
Niestety jeszcze nie widziałem tego filmu, ale jak zobaczę, to będę wiedział, co tam mniej więcej robiłem. Ale wydaje mi się, że tam są po prostu jakieś sceny ze mną z Tańca z Gwiazdami.
Słyszeliśmy też, że jakby za udział w takim filmie się płaci. Czy dużo zarobiłeś?
<laughs> Też można powiedzieć, że zrobiłem to pro bono. Po prostu uważam, że dużo przeszliśmy w pierwszej edycji, tak? Julka wspierała mnie, ja wspierałem ją i uważam, że fajnie dalej jest wspierać Julkę w spełnianiu jej kolejnych marzeń.
Mało kto wie, Wojtek w ogóle tańczy w Tańcu z Gwiazdami też za darmo. Zobaczył mnie, zlitował się i <laughs> postanowił, no dobra, nauczę ją. Nawet wam dopłacę. Tak było, nie?
Czy to jest tak, że produkcja się zwróciła do ciebie? Czy Julia napisała, hej, wystąp w moim filmie za darmo? Bo z tego, co wiem, też innym osobom było płacone.
Nie, napisał do mnie menadżer Julki po prostu z prośbą, żebym podpisał prawa wizerunkowe i tyle.
Bo to też jest tak, że te po prostu chyba materiały one były. To nie tak, że Wojtek wystąpił w filmie jako aktor, tylko...
Tak, materiały były wcześniej. Wystąpił w filmie, tylko te materiały były wcześniej nagrywane podczas jak tańczyliśmy w Tańcu z Gwiazdami.
Tak. Jak był program.
Tylko że zapomnieli O prawach wizerunkowych i po prostu jakiś czas temu.
Czyli oddałeś się za darmo, rozumiem.
No, zaraz tam oddałeś. Pomogłem jej spełnić kolejne marzenie.
Bo za darmo to uczciwa cena.
Dokładnie, za darmo to zawsze uczciwa cena.